Cześć, witajcie w Roślinnych Tajemnicach. Słuchajcie, co tam w Biedronce? No słuchajcie, przyszły e, sukulenty, dwanaście złotych. E, ten jest bardzo ciekawy, gruboszowaty. No zobaczcie, tak to wygląda. Są w donicach. Duże rośliny, duże rośliny, bo to jest doniczka dziesięć i pół centymetra. No szkoda, że jedne na drugich tak są poukładane. E, tutaj co jeszcze mnie zachwyciło, no ponieważ wiecie, ja jestem storczykowa, więc czterdzieści trzy złote dwupędowe storczyki, ale naprawdę piękne. E, I słuchajcie, e, guzmanie, guzmanie, czyli wszystkie bromeliowate, ale naprawdę są ładne i powiem Wam, że oglądałam w dobrym stanie. W dobrym stanie, dobra cena, osiemnaście złotych, także jeżeli kochacie bromeliowate, no ta jest przesympatyczna, przepiękna, naprawdę jest przepiękna, zobaczcie, rzadko spotykana, rzadko spotykana. No i tutaj, co mnie jeszcze też zachwyciło, słuchajcie, zobaczcie, jeszcze tutaj, no jeszcze tutaj trochę storczyków, te są po pięćdziesiąt złotych, ale słuchajcie, jakie wielgachne, ładne kolory. I tutaj jeszcze mamy dostępne storczyki, już będzie mi trochę trudniej. Hibiskusy. Słuchajcie, hibiskusy w różnych kolorach, ten się nawet pięknie rozłożył. Także no, ja hibiskusy lubię, co prawda nie mam, kiedyś miałam, ale to po prostu <laughs> za dużo mi trochę urosło, nie miałam gdzie tego trzymać. Ale naprawdę ładne. Kawa po dwanaście złotych, jeżeli lubicie kawy, to po dwanaście złotych. No i słuchajcie, próbuję się dopatrzyć, bo mają być hoje. Nie wiem, może w waszej Biedronce są hoje. No niestety w tej naszej radomskiej hoi nie ma, a specjalnie chciałam kupić, bo właśnie miała się pojawiać, pojawić ta hoja australijska. No niestety ja się nie dopatrzyłam, ale może w waszej Biedronce ta hoja będzie. To kochani, miłego dnia, pozdrawiam, pa!